Dobra, nubie. Doktor Zir już czeka w ciężarówce na boisku. Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe. Nie da się przeoczyć.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane. Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczku. I staraj się być raczej cicho. Hałas przyciąga tych skurwieli.
Hej wszystkim, z tej strony Ciastkowy, a przed wami przedpremierowo w wersji beta Dying Light. E, oczywiście bardzo się cieszę, że mam możliwość przedstawić wam ten tytuł jeszcze przed, przed jego wydaniem, przed jego premierą, a tą możliwość mam dzięki dwóm firmom. Pierwszą z nich e, jest sklep konsole i gry kropka p l. Bez waszej pomocy to by było niemożliwe, więc wielkie dzięki. Link do sklepu znajdziecie w opisie filmu. Tam także znajdziecie linki do, e, do gry na P C, edycji kolekcjonerskiej, edycji zwykłej i kilku innych. Więc jeżeli będziecie zainteresowani, to odsyłam was właśnie tam. I oczywiście firma druga, czyli Techland. E, Dzięki wam za to, że udostępniliście klucz do bety i mam możliwość chociaż krótkiego pogrania w tytuł, który pojawi się już, już niedługo, za około dwa tygodnie. E, jako że są pewne zasady, których muszę przestrzegać, mianowicie nie mogę wam pokazywać wątków fabularnych ani cutscenek, tak więc moment, ten moment zanim wyszliśmy z budynku, zostawimy sobie dopiero, gdy gra wyjdzie już w pełnej wersji i na pewno cały wątek fabularny zagości moim, na moim kanale w formie Let's Playa z Dying Light. Natomiast teraz będę chciał wam pokazać to, co, to, co spotka nas, nas na zewnątrz, czyli całe zagrożenia czyhające wokoło nas. E, więc może pobiegajmy nieco. Sprawdźmy, co się tutaj dzieje. Mm, co mogę wam powiedzieć jedynie, to to, że bohater, którym gramy, został zrzucony do miasta o nazwie Haran i ma do spełnienia, co raczej nie będzie zbyt wielkim zaskoczeniem, ale ma do spełnienia pewną bardzo ważną misję. E, nie będę wam na razie mówił, na czym ona miałaby polegać. To zostawimy sobie na później.
Ale zaraz po zrzucie okazuje się, że sprawa nieco się skomplikowała. E, ratuje nas e, pewna grupka ocalałych, za co nasz bohater jest im bardzo, bardzo wdzięczny i w jakiś sposób musi, musi to odpracować. To będzie tyle. Co do samej gry, jeżeli chodzi o oprawę graficzną, e, nie zdziwcie się, jeżeli będę się nadmiernie zachwycał, e, ponieważ chwilę zdążyłem pograć, zobaczyć, z czym się to je. Oj, przepraszam was bardzo, nie tak to miało wyglądać. E, z czym się to je i muszę przyznać, że gra podoba mi się niezwykle. Wygląda przepięknie, cały krajobraz jest, jest wyśmienity, naprawdę. Twórcy odwalili kawał, kawał dobrej roboty. Ten świat naprawdę wygląda świetnie. E, pobiegajmy zatem, pobiegajmy. To było całkiem ładne. Jest nieco takich miejsc ukrytych, powiedzmy terenów odrobinę pozamiejskich. Tam też warto sobie pobiegać. Warto to zwiedzać, naprawdę. Jednym z ciekawszych elementów tej gry jest po prostu zwykłe bieganie po tym mieście. Sprawia to tak wielkie, wiele przyjemności, że aż szkoda byłoby jej sobie odmówić. E, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Jeżeli chodzi o ustawienia graficzne, no to jak widzicie wyższych nie ustawię. Rozdzielczość mogłaby być wyższa, ale jest jaka jest. Specjalne funkcje Nvidia. To mam wyłączone. W sumie mogłem spróbować to włączyć, o ile ta opcja jest dostępna. Ale mogę wam powiedzieć tyle, że podczas nagrywania mam średnio sześćdziesiąt klatek, co jest wynikiem świetnym. Gra naprawdę działa bardzo płynnie. Jestem, jestem zaskoczony, że aż tak płynnie.
E, co więcej, o czym mam, wam mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć o e, oczywiście rozwoju postaci. Mamy do dyspozycji trzy drzewka. E, przetrwania, zwinności i siły. Przetrwanie, mianowicie umiejętności takie jak pakowacz, mistrz pakowania, wszystko związane z tego typu rzeczami. Co dalej? Mamy drzewko zwinności. I tu zaczyna się zabawa. A dlaczego? Dlatego, że te umiejętności bardzo przydają nam się podczas biegów czy walki lub unikania zombie. Nie wiem, jaki kto styl będzie preferował. Ja chyba wolę jednak walczyć, chociaż taka umiejętność jak na przykład przeskok wydaje mi się bardzo ciekawa. Nie, nie udało mi się jeszcze jej do tej pory odblokować i przetestować, ale, e, ale na pewno niedługo to zrobię. Kopnięcie z wyskoku już mam, ale to już w kolejnym, w kolejnym z gameplay. Pokażę wam, jak to wygląda i oczywiście poziom siły. E, czyli moc e, naszych uderzeń, kopnięć, sprawność bojowa e, i wiele innych z tym związanych. Punkty oczywiście zdobywamy za e, wykonywanie, wykonywanie misji, czy to głównych, czy pobocznych. Dobrze. Czy to głównych, czy pobocznych, ale także za zwykłe bieganie, przemieszczanie się, przemieszczanie się po tym mieście. Im więcej biegamy, tym więcej punktów zwinności. Im więcej skaczemy po tych budynkach, tym także więcej punktów zwinności jesteśmy w stanie zdobyć, co jest naprawdę przyjemną sprawą. E, mnie osobiście bardzo zaciekawiły i bardzo podobają mi się te drzewka rozwoju, e, dlatego że dzięki temu, że nie mamy od początku wymaksowanych umiejętności postaci, czujemy ten rozwój, czujemy, że, że im dalej, tym jest ciekawiej. Być może na początku wydaje się to monotonne, zwykłe bieganie i kopanie, uderzanie jedną czy dwoma brońmi, ale z czasem naprawdę to zaczyna robić się coraz przyjemniejsze. Z chęcią wam pokazałbym wam pewną rzecz i chyba właśnie to zrobię. Coś, co bardzo, ale to bardzo mi się podoba. A dlaczego? To za chwilę sami się przekonacie. Szkoda, że nie ma ich tu więcej. Chodźcie, chłopaki. I dziewczyny.
Bum. Dziękuję. Bardzo to lubimy. Oczywiście <laughs> w późniejszym etapie chyba warto jest nie robić zbyt dużego hałasu. A dlaczego to też proszę bardzo, tak jak w tym momencie. Trochę poskakaliśmy, dostaliśmy punkt do zwinności, wykorzystamy go od razu na unik. Dobrze. Mamy odblokowany. Tak robimy uniki w odpowiednim kierunku po naciśnięciu spacji. Co więcej mogę dodać? Naprawdę, no ja jestem osobiście zachwycony tą grą, więc ktoś może powiedzieć, że za bardzo i przesadnie ją wychwalam, ale <laughs> powtórzę się, że jak najbardziej zasłużenie. Póki co nie mogę złego słowa powiedzieć. Sami widzicie. Kolejna bardzo fajna rzecz. Lekki rentgen na to, co udało nam się uszkodzić dla każdego z bydlaków. Zombie oczywiście jest kilka rodzajów. Są zombie bardzo tępe i powolne, tak jak te. Jest ich najwięcej, ale jest także kilka innych. Większych mutantów. Wolniejszych, ale silniejszych, mniejszych, ale szybszych. Jest tego sporo. Zeskoczymy sobie znowu. Na takie worki można jak najbardziej spokojnie skakać. Nic nam się wtedy nie stanie. Pyk. Aha. Dobrze. Biegajmy zatem jeszcze więcej. Co dodatkowo na temat samego tytułu? Udźwiękowienie, muzyka. Genialna, e, idealnie budująca klimat. W dzień może tego aż tak nie widać, chociaż, chociaż to też jest zauważalne. Jak w pewnych momentach... Przepraszam, że nic nie mówię, ale jestem tak przejęty, grając i zabijając te zombie, że nie myślę wtedy zupełnie o niczym innym. Za chwilę naprawimy broń, będzie trochę bardziej wydajna. Teraz niestety Lej gnoja. Dobrze. Dobrze. Jeszcze trochę. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I z buta, i z buta. Wow, wow, wow. Dobrze, może nas wyprostujmy naszą piękną rurkę. No to chodź teraz. Po główce. Yy, oczywiście nie musimy być jakoś mocno precyzyjni w tych naszych uderzeniach i za każdym razem celować w głowę nie musimy, bo i bez tego uda nam się je zniszczyć. To w sumie dobrze. Spróbujmy jeszcze raz ją wyprostować. Ile was tu jest, chłopaki i dziewczyny? Mam wrażenie, że trochę zbyt dużo. Wow! Z buta, z buta, w twarz. No, w końcu. Okej. Mm, ale tak jak mówiłem. O nie, dziękuję. Już mam dosyć was. Mędy przebrzydłe. Czyli nie tu. Skoczmy sobie na samochód i dokończę to, co chciałem powiedzieć. Mm. Właśnie, co do muzyki. W dzień może nie ma jej zbyt wiele, ale jeżeli zdążyliście usłyszeć wrzaski zombie, te wrzaski, które słyszymy tak jakby w oddali, są genialne, naprawdę. Jeżeli zapada zmrok, słońce nieco zachodzi, mnie osobiście przechodzą ciary, gdy biegam po tym mieście. Nie chcę już wspominać o tym, co dzieje się, gdy zapada zmrok. To jest zupełnie inna bajka. Ja po prostu czuję się przerażony, grając w tą grę. Po zmroku jest naprawdę strasznie. Oczywiście pokażę wam to, nie bójcie się. I cóż, myślę, że ten pierwszy gameplay będzie właśnie nieco krótszy. Chciałem tak na szybko coś opowiedzieć o grze. W kolejnym gameplayu pokażę wam nieco inną część miasta. Pewne, pewne niespodzianki, ale nie będę wam zdradzał, o jakie mi chodzi konkretnie rzeczy. I zmienną pogodę, bo oczywiście to też jest. Deszcz i cała reszta. I oczywiście prawdopodobnie w trzecim odcinku zobaczymy, jak pięknie wygląda ta gra, gdy zapada zmrok. Co wtedy będzie się działo. Więc yy, zachęcam Was do lajkowania, do subskrybowania, do komentowania tego filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzach. E, oczywiście, jeżeli Wam się podobało, będziecie chcieli więcej tych odcinków, żebym nieco więcej biegał po mieście, e, także mnie o tym poinformujcie. E, na pewno kolejne odcinki będą dłuższe, ten jest typowo wstępny. Więc jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję dla konsoli gry kropka p l oraz Techlandu za to, że mam możliwość pokazania Wam tego tytułu. Tytułu, na który cieka- czekałem i nadal czekam z wielką niecierpliwością. Więc pozdrawiam Was wszystkich i zapraszam już niebawem na kolejny odcinek z Dying Light. Hej!